Social security number, you pay your taxes, and you
Jest pan ubezpieczony, płaci pan podatki i pomaga pan swojej gospodyni wynosić śmieci.
help your landlady carry out her garbage. The other life is lived in computers.
Pańskie drugie życie to komputery.
You go by the hacker alias Neo, and you're guilty of virtually every computer crime allowed.
Jest pan hakerem o niku Neo i popełnił pan chyba wszystkie przestępstwa przewidziane w kodeksie.
One of these lives has a future, and one of them does not.
Jedna z tych dróg ma przyszłość, a druga nie.
I'm going to be as forthcoming as I can be, Mister Anderson.
Staram się wyjść panu naprzeciw.
You're here because we need your help.
Sprowadziliśmy tu pana, bo potrzebujemy pańskiej pomocy.
We know that you've been contacted by a individual,
Wiemy, że skontaktowała się z panem pewna osoba.
a man who calls himself Morpheus.
Niejaki Morfeusz.
Now, whatever you think you know about this man is irrelevant.
Nie interesuje nas pańska opinia o nim.
He is considered by authorities as the most dangerous man alive.
Władze uznały go za najgroźniejszego przestępcę na świecie.
My colleagues believe that I'm wasting time with you, but I believe you wish to do the right thing.
Moi koledzy uważają, że tracę czas, ale ja sądzę, że podejmie pan właściwą decyzję.
We're willing to wipe the slate clean, do a fresh start.
Możemy zapomnieć o przeszłości i oczyścić panu konto.
And all that we're asking in return is your cooperation in bringing a known terrorist to justice.
W zamian chcemy tylko, żeby pomógł nam pan schwytać tego terrorystę.
Yeah. Wow, that sounds like a really good deal.
To ciekawa propozycja, ale mam lepszą.
But I think I got a How about I give you the finger
Pokażę wam palec,
and you give me my phone call?
a wy przyniesiecie mi telefon.
Oh, Mister Anderson,
Cóż, panie Anderson,
you disappoint me.
rozczarował mnie pan.
You can't scare me with this Gestapo crap.
Te gestapowskie metody nie robią na mnie wrażenia.
I know my rights.
Mam prawo do jednego telefonu.
I want my phone call.
And tell me, Mister Anderson,
Mam jedno pytanie.
what good is a phone call
Co komu po telefonie, gdy nie może mówić?
to speak? You're going to help us, Mister Anderson, whether you want to or not.
Pomoże nam pan, czy pan tego chce, czy nie.